I tak znowu zaczynam z powiększonym ekranem. Chciałem nagrać niebo, bo później tego dnia właśnie się tam rozkręciło. Trochę dźwig zmienił położenie, cały czas remontują, jakby są tacy leniwi ludzie dzisiejszych czasów. Za moich czasów to mieli motywację. Nie bez powodu powstał wtedy ten super trailer z CSGO, taki cinematic trailer, ale mniejsza. Jakie super niebo, no nie? Możecie sobie zapauzować, jeżeli chcecie widzieć więcej. Ale naprawdę widok taki, że jest warty poświęcenia uwagi. Możecie spowolnić albo zapauzować w każdym momencie, a tymczasem idziemy do kuchni. Potem jeszcze tutaj jeszcze pokażę. Dobra. A tutaj oczywiście słońce nie jest po tej stronie, więc no jest jak jest. Oczywiście pusto wszędzie. I co to będzie? Chuj wie, sam się domyśl. Oczywiście księżyca nie ma, poszedł se. Poszedł po mleko i nie wrócił. Spoko. Czy tak wygląda? Oczywiście tam pokazują, że z tamtej strony te szyby. Że z tamtej strony jest oczywiście. Tam widzicie, nie? Tamte szyby, te górne. Także idziemy tam z powrotem.
I to jest właśnie.
Tam sobie pierdolą. Ja tam mam CS-a. Prawie całą paczkę zeżarłem. Ale mniejsza. Więc tak, tutaj się prezentuje. Oczywiście to się różni, jak się bawię jasnością na przykład. Tutaj jest jasno bardzo, jakby było rano mocne. Tutaj jak telefon widzi, a tutaj jak ja widzę. Tak właśnie wygląda niebo z mojej perspektywy. Więc może nie zawsze wygląda realistycznie na maksymalnie przyciemnionym, ale nie zrozumcie mnie źle. Naprawdę to zajebiście wygląda. Tak jak mówiłem, możecie przewinąć film, zapauzować w pewnym momencie albo spowolnić. Ale naprawdę super widok, także trzymajcie się, do zobaczenia i narka.